Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam taki filmik, dla mnie przynajmniej bardzo przyjemny, a myślę, że dla Was równie ciekawy. E, dzisiaj Wam pokażę paczkę, którą, e, która do mnie przyszła. E, paczka została mi skomponowana i mogłam też również wybrać kilka kosmetyków, e, i dostałam ją właśnie od swojej e, widzki, e, z którą bardzo często właśnie em, koresponduję i e, Madzia zaproponowała mi przetestowanie kilku kosmetyków Oriflame i powiem Wam szczerze, że e, jeżeli chodzi o markę Oriflame, to sięgam pamięcią gdzieś tam do czasów, kiedy byłam em, małą dziewczynką i moja mama właśnie kilku kosmetyków tej marki używała. Oczywiście marka Oriflame zawsze naprzemiennie przeplatała się z marką Avon, a że marka Avon, z tego co ostatnio widziałam, naprawdę dużo ciekawych produktów wypuściła, zwłaszcza kolorów, z kolorówki, e, to stwierdziłam, czemu nie. E, kilka produktów sobie wybrałam, ponieważ Magda nie chciała mi e, wrzucać do paczki e, czegoś, co ona uważałaby za e, godne przetestowania, tylko chciała, żebym ja sobie wybrała te produkty. Oczywiście kilka tutaj kultowych kosmetyków pojawiło się również od Madzi, dlatego też pewnie większość produktów będziecie znały. Dla mnie to jest oczywiście nowość, bo ja raczej nie testuję kosmetyków marki Oriflame, po prostu nie mam do nich zwyczajnie dostępu. Ale teraz jak najbardziej można się kontaktować mailowo, słuchajcie, można na Facebooku na przykład się kontaktować, można oglądać katalogi online, także w cały świat tak naprawdę konsultantki wysyłają Wam e, swoje zamówienie, także podlinkuję Wam na dole e, kontakt do Magdy, bo e, uważam, że jest to bardzo sprawdzona osoba i mogę Wam ją zdecydowanie polecić, ponieważ kontakt jest bardzo szybki, e, Magda umie doradzić kosmetyki, e, bardzo też dużo rozmawiałyśmy o różnych kosmetykach, które ja sobie wybrałam, także myślę, że ten kontakt jest naprawdę świetny i e, tak, brakuje mi takich właśnie osób, e, brakuje mi takich konsultantek, gdzie mogłabym właśnie mieć do nich dostęp na szybko, pytanie, odpowiedź. Um, także jeżeli nie macie skąd zamówić na przykład tych kosmetyków, a niektóre Was zaciekawią tutaj w tej paczce, to jak najbardziej Wam dam kontakt na dole do Magdy i spiszę Wam listę kosmetyków, które ja sobie wybrałam. E, powiem Wam szczerze, że z marką Oriflame również spotkałam się ostatnio w Pro Makeup Academy, ponieważ Daniel Sobieśniewski i Karolina Matraszek e, kilku na przykład produktów z kolorówki używają właśnie marki Oriflame i dlatego też tutaj e, te produkty się pojawią, ponieważ ja sama e, miałam przyjemność testować i one się po prostu niezwykle dobre mi wydały, przynajmniej na ten moment, kiedy je używałam w szkole. No i zaczynamy. Zacznę może od pielęgnacji, ponieważ wczoraj wytestowałam sobie pierwszy raz maskę, maskę do włosów, która bardzo fajnie podkreśliła mi ombre i one się stały takie lśniące, takie właśnie ogniste i powiem Wam, że uzyskałam ten efekt właśnie maską do włosów firmy, znaczy firmy Oriflame, to jest Milk and Honey Gold i to jest taka seria, którą pamiętam już dawno, dawno moja mama właśnie kupowała balsamy z tej, z, z tej serii. Zapach jest cudowny, powiem Wam szczerze, że naprawdę nawet się chyba upaćkałam tym.
Zapach jest naprawdę fantastyczny, e, maska jest bardzo gęsta, treściwa i naprawdę bardzo długo utrzymuje się na włosach, a jednocześnie naprawdę, jeżeli macie na przykład blond włosy, to świetnie Wam się sprawdzi. Ja specjalnie właśnie nałożyłam więcej na tą część ombre i powiem Wam szczerze, że naprawdę włosy są mięciutkie, elastyczne, jak widzicie, naprawdę, e, bardzo fajny można uzyskać, e, nią blask, także e, to jest pierwszy produkt. On w katalogu chyba kosztował około piętnaście złotych, tak mi się wydaje. E, dalej wybrałam sobie coś na taki okres już bardziej, e, ciepły, bo teraz jak widzicie za oknem jest naprawdę średnio. Em, także ja wybrałam, e, tutaj, e, żel pod prysznic, malina i mięta. E, I kupiłam, znaczy kupiłam, wybrałam sobie ten produkt z myślą właśnie o lecie i chciałam przetestować, ponieważ bardzo mi te żele, e, przypominały, mm, te żele z Yves Rocher. Dlatego też jeżeli mi się sprawdzą, to na pewno sobie zrobię jakiś mały zapas, bo, e, powiem Wam szczerze, że bardzo ładnie pachną. Tam jest jeszcze lawenda, inne warianty zapachowe, także naprawdę, e, dużo macie do wyboru tych wszystkich żeli. A one chyba nie są drogie, bo w granicach dziesięciu złotych zapłacimy za czterysta mililitrów, także myślę, że to jest dobra cena. E, dalej skończyły mi się wszystkie skraby, wszystkie peelingi, które miałam w domu. No i tak przeglądając katalog, e, zauważyłam znowu tą serię Honey, e, Milk and Honey Gold i to jest scrub. I powiem Wam, że scrub jeszcze lepiej i ekskluzywniej pachnie, e, niż maska. Maska ma bardzo intensywny zapach, a ten ma delikatniejszy, ale bardziej mi się podoba i dlatego też fajnie, fajnie by było wypróbować balsam, bo myślę, że to jest taki właśnie fajny, otulający zapach, e, na wieczór. No zdecydowanie bardzo ładnie pachnie, bardzo mi się podoba ten zapach, także przetestujemy i dam Wam znać, może się coś pojawi w ulubieńcach. Yy, dalej krem do stóp i powiem Wam szczerze, że nie mam kompletnie żadnego kremu do stóp, zawsze się smarowałam masłami tymi naturalnymi, ale jakiś produkt do stóp też by mi się przydał, ponieważ tutaj mamy dziesięć procent mocznika, e, także fajnie, także przetestuję sobie ten krem. Tutaj Madzia mi właśnie ten, ten krem dołożyła, moja mama go na przykład bardzo często kupowała, także, e, wiem, że jest to produkt, e, sprawdzony. E, dalej tutaj Madzia mi dorzuciła mydełko, e, Silk Beauty, e, Soap Bar i tutaj mamy proteiny i ekstrakt z orchidei, także tutaj na pewno Nathan będzie używał tego mydła, bo on bardzo lubi takie mydło właśnie w, w tych opakowaniach. Em, dalej coś, e, przepraszam, <laughs> em, dalej wybrałam sobie, znaczy właśnie nie wybrałam, bo na początku mówiłam Magdzie, że chciałabym serum, ale na razie mam sera właśnie na dzień i chciałam coś na noc, ale nie było właśnie serum, e, serum na noc, tylko jest serum chyba na dzień. I Magda mi, e, od siebie dorzuciła, e, dwa kremy do twarzy i powiem Wam szczerze, że później w ogóle zapomniałam Magdzie powiedzieć, że chciałabym przetestować te kremy, także tutaj chyba, e, jakaś telepatia zadziałała, bo te kremy widziałam u Kokosowej Tęczy, która bardzo zachwalała te kremy i powiem Wam szczerze, że chyba nawet powiedziała w filmiku, że nie spodziewała się, że kremy z Oriflame, z Oriflame'u będą takie dobre. I wiem, że ta marka, e, ta marka, ta seria cieszy się bardzo dużą popularnością i, e, jeżeli jesteście na przykład konsultantkami, mm, to naprawdę możecie zdobyć te kremy za przysłowiowe grosze, ponieważ w katalogu często kosztują one w granicach czterdziestu złotych, czy nawet chyba siedemdziesiąt w regularnej cenie, jeżeli nie mamy promocji, a jako konsultantki możecie zdobyć tak wszystkie kosmetyki czterdzieści procent taniej. Także powiem Wam szczerze, gdybym ja na przykład nie testowała takiej ilości produktów, którą często widzicie u mnie w zakupach, to spokojnie jako taki normalny użytkownik, e, mm, na pewno bym się skusiła na bycie konsultantką, ponieważ naprawdę macie zdecydowanie, em, e, szybciej dostęp, macie szybszy dostęp do tych kosmetyków i macie przede wszystkim je taniej. Także myślę, że naprawdę warto się skusić, bo pewnie kremiki wyjdą Was około dziesięć złotych, jeżeli tutaj odejmiecie tą zniżkę i jeszcze jakieś specjalne promocje, bo często mm, Oriflame chyba robi takie dla konsultantek. Następnym kosmetykiem jest produkt do oczu, czyli, a, taki, e, rozświetlający, nawilżający, mm, e, krem pod oczy. No i to jest bardzo fajne, ponieważ ten kosmetyk ma taką kuleczkę w środku. E, także jak sobie na przykład włożycie ten produkt do lodówki, to będziecie miały fajne ochłodzenie. Powiem Wam, że ja już wytestowałam kilka razy ten kosmetyk i naprawdę dużą przyjemnością jest właśnie stosowanie tej kulki. Także ja sobie zaraz to wszystko wyłożę do lodówki. Eee, I mój zapas się powie-, powiększył. Naprawdę bardzo fajne produkty, bo ta seria naprawdę, e, dużo zebrała komplementów i właśnie, mm, bardzo się nastawiałam na nie, ale nie wiedziałam, gdzie je po prostu zamówić. No i Magda mi spadła praktycznie jak z nieba, można powiedzieć. E, dalej mamy kolorówkę. E, tutaj dostałam taki zestaw, e, fajny, bo naprawdę fajne opakowanie jest. Mamy tutaj tusz do rzęs, Wonderlash Mascara i krem pod oczy. Również, e, tutaj mamy Optimal Sing, um, Eye Cream. Mm. <laughs> Czy coś jest tutaj napisane? Tak, krem do pielęgnacji okolic oczu. E, także takie fajne słoiczko, ja właśnie takie w słoiczku też lubię. E, no i mamy słynną właśnie maskarę z Oriflame'u, także, e, zobaczymy, bo tutaj naprawdę te maskary podobno duże i dobre recenzje zbierają. E, kolejna maskara to jest, e, Very Me, e, Fat Lash Mascara, tak, to jest chyba ta, taka czerwona z takim czerwonym korkiem, także dajcie znać, ja jeszcze nie patrzyłam na szczotkę. Chociaż powiem Wam szczerze, że chyba sobie sprawdzę tą szczotkę, bo, bo teraz mi się wszystkie tusze pokończyły, teraz będziecie widzieć w denku właśnie kilka, kilka maskar. Także sprawdzimy, jaką tutaj ma szczoteczkę. Nie lubię tych opakowań. O, super. Powiem Wam, że szczota jest rewelacyjna, bo ma takie fajne, jest taka gruba, długie ma te rzęski, a te włoski, także nie będzie mi tak, em, dotykać oka, bo często tak zawadzam o po prostu tą tutaj, e, linię wodną. A, no i oczywiście jest silikonowa, czyli to, co tygryski lubią najbardziej, czyli ja.
E, dostałam też jeszcze taką gąbkę w kształcie serca, także fajnie, można na prezent komuś dorzucić zawsze. E, no i ostatnimi produktami są, e, podkłady. I to właśnie o nich mówiłam, że testowałam je w Pro Makeup Academy. Daniel Stepisiński uwielbia na przykład ten podkład Illusion Foundation The One. A tutaj mamy S P F chyba pie-, dwadzieścia, także super, bardzo duży, duży faktor. No i tutaj się z Magdą dogadałam, że Magdzia mi wyśle po prostu jaśniejszy kolor, bo jak widzicie, ten kolor jest zdecydowanie dla mnie za ciemny. To jest chyba dwa nawet, em, dwa nawet kolory za ciemne i przeważnie właśnie klientki biorą ten kolor. Bo tutaj właśnie z Magdą rozmawiałam, że właśnie to jest najbardziej popularny i Madzia właśnie dlatego też wybrała dla mnie ten kolor. No ale jest dla mnie za ciemny, także zostawię go sobie na lato, a chciałam Wam zrobić test, także zależało mi na jaśniejszym kolorze, bo jeżeli ten podkład się okaże fajny, to jak, jak najbardziej bym chciała Wam go polecić, no i przede wszystkim pokazać. No i dalej ostatni produkt to jest, e, Giordani Gold, no i to jest, e, podkład, e, przeznaczony do cery właśnie dojrzałej. Em, on pięknie rozświetla, ale jednocześnie bardzo ładnie nawilża, bo jak wiemy, skóra dojrzała potrzebuje ekstremalnego nawilżenia. No i to jest jeden z najjaśniejszych kolorów. Zaraz zobaczymy. Chyba sobie go za dużo nabrałam. Nie wiem, czy, nie wiem, czy też nie jest za ciemny, chociaż... No nie wiem, wydaje mi się, że jest trochę za ciemny. Pięknie pachnie, także jak będę miała właśnie, e, ochotę na coś w lecie, to na pewno sięgnę po ten produkt, ale to jest, to jest wydaje mi się, że najjaśniejszy, Light Ivory. Także uważajcie z tymi kolorami, lepiej sobie właśnie porozmawiać z konsultantką. E, wiecie, Magda też mnie nie widzi na żywo, także ja mogę się czasami wydawać ciemniejsza, czasami jaśniejsza. E, no także zobaczymy. No ten kolor na razie wygląda trochę za ciemny, jak widzicie, trochę się zaczął utleniać, ale przetestujemy, zobaczymy, kiedy, może jutro sobie, e, go przetestuję, bo nie idę do pracy. No zobaczymy. E, ten i te podkłady są bardzo tanie, bo często nawet jak nie jesteście konsultantkami, to można go zamówić za dwadzieścia chyba siedem złotych, a ten za trzydzieści coś, także no bardzo, bardzo dobre ceny. No i tutaj Magda mi jeszcze wrzuciła katalogi, także ja sobie na spokojnie przejrzę. To jest najnowszy katalog. E, bardzo mnie ciekawią na przykład szminki z Oriflame'u, także jeżeli miałyście na przykład do czynienia, o tutaj mamy za trzydzieści cztery złote Giordani Gold, także cena super. Mm, a, no i dajcie mi znać, yy, dajcie mi znać, czy używałyście na przykład, yy, szminek z Oriflame'u. Tutaj powiem Wam teraz, że przerzuciłam, e, przerzuciłam stronę w katalogu na złuszczającą maseczkę. No, też mnie zaciekawiła, bo ta seria jest podobno bardzo dobra, e, ta True Perfection, także dajcie znać, czy używałyście tej złuszczającej maseczki. E, no, na pewno sobie przejrzę katalog. Tutaj macie właśnie, co tutaj jest, odżywczy krem do rąk. O, ta seria Milky Honey. Także powiem Wam szczerze, naprawdę, na spokojnie sobie przejrzę ten katalog. Tutaj wiem, że są takie ładne perfumy męskie. No. Super. Na pewno, na pewno coś tutaj popatrzę. Bardzo dużo jest mm, stron z zapachami.
Także ciekawie się zapowiada. E, no, także to by była zawartość paczki. Tutaj mam jeszcze dwie próbki zapachów. E, dajcie znać, co sądzicie o tych kosmetykach, czy macie jakieś swoje perełki, bo bardzo jestem ciekawa. E, oczywiście raczej nie zamierzam zostać konsultantką, ale czasami można sobie coś fajnego zamówić. Jak już mam tą sprawdzoną osobę, to mam szybki kontakt i zamawiam co chcę, Magda mi to wysyła, także e, zobaczymy. E, także czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze opinie. No i trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmikach. Hej!